Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w ten piątkowy poranek w kolejnym update'cie Bitcoina. Jak zawsze przeprowadzimy sobie analizę B T C. Spróbujemy tutaj przewidzieć, co może się wydarzyć w kolejnych dniach, godzinach. Zobaczymy też na Bitcoina z perspektywy makro oczywiście. Tak jak obiecałem Wam, będę starał się tutaj robić update'y co dwa trzy dni. Rynek oczywiście jest troszkę choppy wciąż, ale myślę, że tutaj warto też przeprowadzić sobie taką day-to-day analizę. Ok, także zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, wielkie podziękowania dla Was za wszystkie lajki i komentarze pozostawiane pod filmikami. W dniu dzisiejszym zaczniemy troszkę inaczej. Myślę, że idealnym wstępem do dzisiejszego tutaj, do dzisiejszego update'u będzie tutaj kawałek, dosłownie chyba minutka z filmiku, który nagrałem bodajże w środę. Także posłuchajcie, proszę. Mieliśmy to mocne odrzucenie. Tak jak widzicie, udało nam się wybić. Udało nam się wybić powyżej tego poziomu trzydziestu tysięcy sześćset. Udało nam się wybić, przebić i wrócić powyżej poziomu jeden dwa siedem dwa na poziomie trzydziestu jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt sześć, co jest oczywiście dobre. I w końcu zobaczyliśmy volume. Ok? Kwestia jest tylko tego typu, czy to będzie sustainable, tak? Czy będziemy w stanie utrzymać to? Czy to nie jest tylko taki chwilowy chlap do góry? No i w momencie tutaj utraty kluczowego wsparcia zobaczymy ponowny spadek w dół. Jak rzucimy sobie okiem tutaj na R S I, na stoch R S I, no to widzicie, że nasz stoch R S I jest, jest nisko, tak? Blisko dna. <clears throat> Jednak nasze tutaj R S I no powoli dochodzi do siebie, no gdyż tutaj było dość mocno przegrzane. Także już wczoraj, tak jak patrzyłem, to tak się domyślałem, że jednak no tutaj więcej z tej, z tej pompy nie będzie. No i niejako tutaj nie spodziewałem się dojścia nawet do tej wykropkowanej linii, widzicie, do kolejnego punktu oporu na poziomie trzydzieści dwa tysiące dziewięćset, gdyż zwyczajnie byliśmy przegrzani jak tłumik w Hondzie, więc musieliśmy albo pokonsolidować, co właśnie się dzieje, albo po prostu zejść niżej do kluczowego wsparcia. Dobra. No i teraz widzicie, co się stało. Ok. Okazało się niestety, no, że byliśmy przegrzani, że całe to wybicie nie było sustainable. No i okazało się, że to był, tak jak w póź-, w późniejszej tutaj części filmika powiedziałem, wydawało się, że była to tylko manipulacja, tak? Mówiłem o tym, że w pierwszej godzinie pod liquidation zostało dwadzieścia pięć milionów dolarów, z tego co pamiętam, później dwieście pięćdziesiąt siedem milionów dolarów. Docelowo tym impulsem udało się wybić stop lossy i tutaj osiągnąć liquidation na poziomie na poziomie, z tego co widziałem, czterysta pięćdziesiąt milionów, tak? Także tutaj po tej fali A B C na dobrą sprawę zobaczyliśmy kolejną falę A B C. No i wygląda na to, że tutaj po, chciałem powiedzieć po odrzuceniach, ale na dobrą sprawę ciężko to rozpatrywać w kategoriach odrzuceń, bo nawet nie doszliście do kluczowego oporu na poziomie trzydzieści dwa dziewięćset, tak? Po prostu nie zostało utrzymane wsparcie tego poziomu trzydzieści jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt. No i zeszliśmy niżej, nie? I teraz czego ja się spodziewam tutaj? Spodziewałbym się czegoś takiego potencjalnie, tak? Tym bardziej, że zbliżamy się do weekendu. No i wiadomo, jak już wiecie, że w weekend no to volume jest słabe, tak? Słabe volume, potencjał na manipulację. W ostatnim weekendzie byliśmy w stanie, byliśmy w stanie tutaj nałożyć, z tego co pamiętam, ten impuls, tak? No jednak tutaj wygląda na to, że potencjalnie zanosimy się na to A B C w dół. Mówię potencjalnie, gdyż e, mówię potencjalnie, gdyż gdzie mi to tutaj przeczyścić na chwilę. Gdyż jak sobie przybliżymy to wszystko, to zobaczycie, że w momencie tutaj odrzucenia, tak, utraty tego poziomu wsparcia jeden dwa siedem dwa, na dobrą sprawę znaleźliśmy idealne wsparcie na dole, na krawędzi naszego niebieskiego boksu i w tym momencie widzimy impuls, który idealnie tutaj odbija nas tutaj od tej pomarańczowej linii trzydzieści tysięcy sześćset, tak? Tak jak tutaj idealnie trzymało to nasze wsparcie i zobaczyliśmy kontynuację ku górze, tak w tym momencie idealnie trzyma to nasz, nas jako opór. Dlatego tutaj różni ludzie mają różne podejście do analizy technicznej, ale wydaje mi się, że jeżeli potraficie to dobrze rozegrać i jesteście swing traderem albo traderem tutaj krótkoterminowym, to wydaje mi się, że tak jak Wam mówiłem, na dobrą sprawę tutaj T A, Technical Analysis, to jest gra prawdopodobieństw i jest to gra między oporem a wsparciem, więc jeżeli ktoś potrafi zrobić to dobrze, no to nie ma problemu, żeby tradować, tak? Wstawiacie longa na oporze, w momencie utraty wsparcia uderza stop loss, trudno. Jeżeli jest odbicie od kluczowego wsparcia, puszczacie longa do obecnego oporu. No i tak to niejako działa. W każdym bądź razie w tym momencie jesteśmy odbijani od tego poziomu trzydzieści tysięcy sześćset. No i pytanie, co się wydarzy dalej, tak? Moim zdaniem jest tutaj potencjał na to, żeby zobaczyć kontynuację, kontynuację tutaj ku dołowi, tak? Jak widzicie, no tutaj stock R S I nam troszkę odżył, jednak to R S I po, po tym spadku ładnie nam się skorygowało, no i powoli idzie ku górze. Jak przejdziemy na jednogodzinówkę, to tutaj będziecie widzieli, że ta wspinaczka fali A jest tutaj idealnie pokazana na tym wznoszącym R S I, tak? I tutaj to R S I godzinowe znajduje się w takim kanale wzrostowym. Mm, ok, mniej więcej tak to wygląda. Tutaj pewnie gdyby można było to lepiej zrobić, wygląda to jak rising wedge. W tym momencie tracicie wsparcie tutaj tego patternu, no i potencjalnie wasz cel jest tutaj na dole, tak? Gdzie, gdzie zaczęliście kreować ten pattern. Oczywiście yy, moim zdaniem skuteczność tych patternów, jeżeli chodzi o R S I, szczególnie krótkoterminowe, nie jest tak skuteczne jak tutaj określanie celów technicznych na wykresie, także wcale bym się tym nie sugerował. W dniu wczorajszym również rozmawialiśmy o tym, że tworzyła nam się formacja Falling Wedge na R S I, jednak mówiłem Wam o tym, że tutaj tworzy nam się taki double M pattern, tak, i w momencie utraty wsparcia, czyli tego, tej zielonej linii tutaj, tego jeden dwa siedem dwa, spodziewaliśmy się tutaj celu technicznego, był to retest lekko poniżej tutaj, poniżej pomarańczowej linii. Mówiłem Wam, że raczej dojdziemy do retest, dojdzie do retestu, jeżeli oczywiście utracimy to wsparcie, gdyż wtedy nie wiedziałem, że, że utracimy to wsparcie. Dojdzie do retestu tego niebieskiego boksu. No i niejako to się stało, tak? Wprawdzie spodziewałem się tutaj do retestu górnej strefy, nie do wejścia do boksu i, i walki tutaj o utrzymanie dolnej strefy tego boksu. No ale na dobrą sprawę to jest dwieście dolarów różnicy, także no ja też nie mam kryształowej kuli. No i nie jestem w stanie przewidzieć tego, co się wydarzy co do joty, tak? Myślę, że dwieście dolarów różnicy nie jest to tutaj jakaś mega różnica. W każdym bądź razie ta niedźwiedzia formacja, która nam się tworzyła tutaj na jednogodzinówce z perspektywy krótkoterminowej, się rozegrała, tak? Przejdziemy sobie na dniówkę. Nie wiem, czy to był ten. To nie jest ten. Musicie mi wybaczyć. To będzie ten, też nie ten. Dobra. Pokazywałem Wam również tutaj na dziennym interwale. Pokazywałem Wam również tutaj na dziennym interwale, co się dzieje. Mamy tą formację Descending Triangle, czyli tą niedźwiedzią formację z wyraźną linią wsparcia i z opadającą linią oporu. Udało nam się wybić z tej formacji, ok, mimo tego, że siedemdziesiąt procent breakoutów idzie ku dołowi. Tak jak powiedziałem wcześniej, jest to niedźwiedzia formacja. Udało nam się wybić, nałożyć impuls. Zobaczyliśmy tutaj według Coinbase'a odrzucenie tutaj na poziomie trzydzieści dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem, no i zobaczyliśmy ten zjazd, tak? Co ciekawe, Pierwsza rzecz, zobaczyliśmy bounce od Golden Ratio, co niejako jest pozytywne, tak? Golden Ratio, ten poziom zero sześć, zero sześć jeden osiem, jak już wielokrotnie Wam powtarzałem, bardzo często stanowi solidne wsparcie i solidny opór. Zobaczyliśmy odbicie, no i próbujemy tutaj przebić ten poziom trzydziestu tysięcy sześćset, czyli tą pomarańczową linię, którą widzieliście na wcześniejszym wykresie. Problem jest taki, że tym razem dzienna dwudziestka, przez którą tu przelecieliśmy jak przez masło, będzie stanowić nasz opór, tak? To jest kolejny powód, dla którego skłaniam się tutaj powiedzieć, że raczej będzie to, że raczej będzie to tutaj ruch A B C, tak, w dół. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, ja nie mam kryształowej kuli, ale tak jak z odcinka na odcinek staram się Wam przekazać, co moim zdaniem może się wydarzyć, no to niejako zanosi się moim zdaniem na coś, na coś takiego, tak? Potencjalnie. E, wyraźna linia oporu, ma, również widzę, że na czterogodzinówce ta dwudziestka stanowi nasz opór. No i tutaj wszystko, wszystkie znaki na niebie na obecną chwilę wskazują na to, no, że będziemy nakładać tutaj impuls, impuls, korektę nieregularną, e, flat correction, jakkolwiek chcecie to nazwać, tutaj A B C ku dołowi. E, oczywiście ja tutaj oznaczyłem ten poziom jeden sześć jeden osiem na poziomie tutaj dwadzieścia siedem tysięcy osiemset. E, ciężko jest powiedzieć, jeżeli dojdzie tutaj do utraty przede wszystkim tej dolnej strefy tego, tego niebieskiego boksa na poziomie dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset, bardzo ciężko jest powiedzieć, gdzie będzie dołek tej fali C, tak? Może to być agresywne. W momencie utraty wsparcia tutaj może dojść do sy- podobnej sytuacji, tak jak i tu, tak? I tutaj ten drop, ten dość agresywny drop był bodajże cztery przecinek siedem procent. O tak sobie zrobicie stąd około cztery przecinek siedem procent, dwadzieścia osiem tysięcy dwieście. No co niejako zlewałoby się tutaj, zlewałoby się bodajże z tym kluczowym wsparciem, tak? Większość knotów odbijała nam się tutaj od tego, od tego poziomu. Także ja osobiście, e, skłaniam się ku temu, że zobaczymy tutaj ruch w dół. E, oczywiście jest opcja, że pójdziemy do góry, tak jak zawsze. No zawsze są dwa wyjścia. Moim zdaniem jest to mniej prawdopodobna opcja w tym momencie, no jednak trzeba ją wziąć pod uwagę, gdyż istnieje taka możliwość. Oczywiście kluczem do tego jest pokonanie czterogodzinnej dwudziestki, pokonanie oporu dziennej dwudziestki No i takie skakanie. Pokonanie oporu tej dziennej dwudziestki, no i zamknięcie się i otwarcie nowej świecy powyżej tego poziomu, tak? Jeżeli dojdzie do tego, będziemy patrzeć na kolejny impuls, potencjalnie na retest dziennej pięćdziesiątki. Myślę, że odzyskanie dziennej pięćdziesiątki w ty-, takim okresie krótkoterminowym, średnioterminowym byłoby bardzo takie bycze dla Bitcoina, czyli zamknięcie się powyżej tego poziomu trzydzieści trzy i pół tysiąca. Tak jak rozmawialiśmy w ostatnim odcinku o potencjalnym relief rally, ok, moim zdaniem to jeszcze nie jest to. E, no to oczywiście, tak jak mówiłem, możecie dojść do trzydziestu trzech, trzydziestu pięciu, trzydziestu sześciu, a nawet trzydziestu siedmiu tysięcy, tak? Czyli tutaj do tych poziomów overextension, ok? Bazując teraz na tym szczycie, który wytworzyliście, mm, w ostatnich dniach i na tym dołku, no wasz teoretycznie kolejny cel techniczny tutaj w momencie przebicia trzydzieści dwa tysiące czterysta jest ten poziom jeden sześć, jeden osiem, trzydzieści cztery i pół tysiąca. To są poziomy overextension w momencie, kiedy zbudujecie odpowiednie volume momentum, tak? Jak widzicie, ta dzienna pięćdziesiątka zjeżdża nam tu pod jeden dwa siedem dwa. Ja osobiście, jeżeli udałoby się Bitcoinowi, e, przebić one fib, puszczę tutaj longa, ale tylko pod, pod retest tej dziennej pięćdziesiątki, tak? Jak na razie jednak jesteśmy daleko od tego. Widzicie, że tutaj powoli, jeżeli dzień zakończyłby się dzisiaj, mamy tutaj fajną świecę doji, ona sygnalizuje zmianę trendu, także mieliśmy tutaj krótkoterminowo, jak zobaczycie na czterogodzinówce, trend wzrostowy. Tak, myślę, że każdy to widzi. Odtąd dotąd macie trend wzrostowy, krótkoterminowy na interwale czterogodzinnym. Macie tutaj dwie świece dniowe. W każdym bądź razie ta dniowa, ta jednodniowa świeca doji sygnalizuje zmianę trendu. W obecnej chwili ona formuje taką świecę, więc gdyby był koniec dnia, byłbym jeszcze bardziej przekonany, że idziemy w dół z tą falą C, tak? Z racji tego, że jest to początek dnia, oczywiście jeszcze wiele może się wydarzyć. Więc jeżeli chcecie tutaj kontrolować na bieżąco, co się, co się będzie działo, zwróćcie uwagę, jak się zakończy dzisiejsza świeca. Ok? I jeżeli zobaczycie taką oto świecę, powiększę Wam, żeby każdy widział. Ok? Czyli duże knoty, małe ciało, Evening Star, Doji, jakkolwiek chcecie ją nazwać, dużo nazw jest dla tych, dla tej akurat świecy. Także ona będzie sygnalizować zmianę trendu, zmianę momentum, co również miałoby ręce i nogi, gdyż wchodzicie w weekend, więc spodziewamy się, spodziewamy się niższego momentum, spodziewamy się niższego volume, spodziewamy się kombinacji, tak? I tak jak przy tym impulsie wybito czterysta pięćdziesiąt milionów na shortach, Tak potencjalnie możemy tą A B C correction wybić kolejne czterysta pięćdziesiąt albo, albo i więcej milionów na longach, tak? Także musicie wiedzieć, że taki choppy market idący bokiem bardzo mocno sprzyja manipulantom i wszystkim market makers do tego, żeby zarobić kasę. Ok, są to tylko moje przemyślenia, nic nie jest poradą inwestycyjną, ja nie mam kryształowej kuli, ale tak jak zawsze mówię Wam i ci, co oglądają, myślę, wiedzą, ja nie jestem ani bykiem, ani niedźwiedziem, ani nie lecimy na sto, ani nie lecimy na dwadzieścia w tym momencie. Są inne kanały od tego, które lubią koloryzować. Ja staram się tutaj mówić Wam, co widzę i mam nadzieję, że jest to przydatne. W ostatnich odcinkach, które robiliśmy, niejako ruchy Bitcoina w większości przypadków się sprawdzały, co oczywiście mnie cieszy, gdyż no mam nadzieję, że daje to Wam jakąś perspektywę tego, co się dzieje na rynku. Mam nadzieję, że filmik był wartościowy. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. A, i miłego weekendu. Hej!